Cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii i zapraszam Was dzisiaj do czytań e, dla baranów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Od razu powiem też to, co mówię jakby na początku każdego filmu, żebyście po prostu wiedzieli mniej więcej, na czym będą polegały te czytania. A w każdym razie chodzi mi o to, że one będą miały taki bardziej szkicowy charakter. To są bardzo ogólne energie. E, same czytania będą składać się tylko z siedmiu kart, bo też moja intencja jest taka, żeby pojawiły się tylko te energie i wskazówki, o których my musimy w tym momencie wiedzieć. Tak? To jest właśnie istotne, że e, znajdujemy się e, na początku jakby tej drogi w kwestii e, e, tego, co ma przynieść rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i nie ma sensu też się jakby w tym momencie już jakby obudowywać jakąś e, wiedzą, jakby czy jakąś strukturą licznych wskazówek, e, których nie da się do końca ogarnąć ani wykorzystać w tym momencie, tak? Em, zwłaszcza, że przecież będziemy pracować też na bieżąco z kartami e, w każdym miesiącu i, i jakby tam tak naprawdę będą główne, główne wskazówki i główne konkretne rady. E, natomiast taki natłok może się zwyczajnie po prostu okazać przeciwskuteczny, tak? E, bardziej nas zabarykaduje niż otworzy. Ta karta wypadła. Zobaczmy w takim razie. E, to będzie energia, którą mamy za plecami, tak? Ta, ta energia, z którą wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Można nazwać ją energią przyszłości. Ona na nas ciągle działa i ma na nas wpływ. E, to może być jakiś zasób, jakaś wskazówka, jakaś, jakaś mądrość, którą zdobyliśmy. E, energia główna, która będzie pracowała w tym roku, wyzwanie, może jakiś patron, który nad nami będzie, e, czuwał. I energia przyszłości, intencja przyszłości, która już w tym momencie ma na nas wpływ i już z nami pracuje. W tym kierunku idziemy. Cztery karty, każda na jedną porę roku. Słuchajcie, e, e, zima, wiosna, lato i jesień. I zobaczmy od razu. Pierwsza, e, pierwsza karta. Mhm. Paź kielichów. Pierwsza karta. I to, co mamy ze sobą już w tym momencie. Duża otwartość, bym powiedział, emocjonalna na to, co ma przyjść. Taka gotowość e, nie tyle ze zmierzeniem się z tym, co ma przynieść świat, ile em, Gotowość na jakby wejście w interakcję, doświadczenia tego. Chodzi o to, żeby spróbować żyć, żeby przeżywać emocje, jakby rozumiejąc to jako jakąś, jakiś naturalny proces, jako naturalną drogę. To właściwie nie jest coś, co my wybieramy tak naprawdę. Jako ludzie jesteśmy poniekąd na to skazani, tak? Albo po prostu jest nam to pisane. I, i Paź Kielichów e, jakby sugeruje, obrazuje właśnie taką postawę e, pełną e, ekscytacji. E, czyli nie boi, nie boi się, nie, nie boi się doświadczać, nie boi się doświadczać. On idzie w doświadczenie z nadzieją na to, że spotka go coś fascynującego. Ale em, jednocześnie, i to jest to, i na to, i na to bym właśnie postawił akcent tutaj, em, tutaj nie ma intencji ekspansywnej jako takiej, tylko właśnie taką naturalną potrzebę bycia w procesie, tak? Naturalną potrzebę bycia w drodze. To bycie w drodze jest, jest nagrodą samą w sobie. Główna energia e, tego roku to jest wisielec, wielki arkan, czyli e, też, też w pewnym sensie te karty, teraz mi się to skojarzyło, że one mówią o pewnej otwartości na doświadczenia emocjonalne, na taką zgodę, aby wyjść ze strefy komfortu. Natomiast to jest bardziej naiwna energia, bardziej taka postawa um, akceptująca w takim pozytywnym, optymistycznym kontekście. Natomiast wisielec mówi też o postawie akceptującej, ale trochę nastawionej na męczeństwo, trochę nastawionej na to, że dobra, będzie niewygodnie, ale ja zniosę to w imię wyższych ideałów. I te ideały, ta wiedza, to oświecenie, które stoją za wisielcem, one kształtują jego postawę. One kształtują jego styl zachowania, jego styl myślenia i jego styl analizowania wydarzeń. Natomiast w przypadku e, pazia, kielichów, e, to nie, to nie, to nie jest, to nie jest oświecenie, to nie jest wiedza, to nie są ide- to nie jest jakby, to nie jest jakaś struktura wartości czy poglądów, która go pcha do przodu, pcha go na to, do tego wyjścia ze strefy komfortu, do tego przeżywania życia, tylko po prostu e, jakby mm, czysty impuls, czysty instynkt, taka krystaliczna, kryst, taka, taka krystali, krystaliczna idea bycia właśnie w procesie działania, bycia w procesie życia. I te dwie karty, które są obok siebie, jedna mówi o tym, co macie za plecami, co macie ze sobą, co ma, co ma, co jakby bierzecie z swojej przyszłości, a druga, która ma jakby wykiełkować w tym roku, ona już na pewno w jakiś sposób działa.
Pokazują dwie strony tej drogi. Pokazują, że nie da się doświadczać rzeczywistości tylko na, na tym, w tej, przez te różowe okulary, w tej optymistycznej aurze. Jakby ona też na nas wpływa i nas kształtuje. Ona wymaga naszej wewnętrznej, takiej emocjonalno-psychicznej analizy, tak? I e, jakby takiego włączenia jej do swojego wnętrza, tak? Abyśmy mogli to po prostu strawić, abyśmy mogli to zrozumieć i abyśmy mogli na to zareagować. Bardzo na tych kartach właśnie widać, że tutaj mamy postawę otwartą, a tu jest postawa zamknięta. Ale to nie jest takie zamknięcie, żeby się odciąć, to jest zamknięcie, żeby wejść w tą przestrzeń, pamiętając o samoochronie. Pamiętając o samoochronie. A intencja przyszłości to jest rycerz buław. Czyli jednak faktycznie przejście na tą pozycję ekspansywną. Rycerze są jakby ogólnie, tak? To są, to są, to są osoby, które lubią coś robić, nie poddają się, rywalizują, mają swój kodeks, potrafią walczyć o swoje, tak? Czyli to jest ta cała struktura aktywności, która jest podyktowana wartościami, rolą społeczną, którą sobie przyjmujemy i, um, i pragnieniami, tak? Tym chęcie, tą chęcią bycia zdobywcą, chęcią bycia ekspansywnym, przeżywania tego jako część siebie. Więc widzę tutaj taką, raczej takie przygotowanie się do tej roli, do tego, aby mm, umieć wskoczyć potem w aktywność, kiedy będzie na to czas. Kiedy przyjdzie czas na to, żeby skonfrontować się z rzeczywistością, nie tylko z takiej pozycji e, mm, naiwnego dziecka, albo z pozycji takiego oświeconego mistyka, introwertyka, tylko właśnie z pozycji kogoś, kto jest e, nastawiony entuzjastycznie, tak? I e, łatwo wskakuje w aktywność, tak? No ta czarna trochę strona rycerza buław mówi o tym, że on może szybko tracić ten swój zapał, i, i, ale i to jest groźba, która istnieje zawsze. Zresztą nie zawsze jest to coś, coś złego, no bo rezygnowanie z nie, jakby planów, które być może źle zostały zaprojektowane, no nie jest wadą, jest zaletą przecież. Ech, zima i as e, mieczy.
A więc yy, zwycięstwo osiągnięte siłą, tak? Zwycięstwo, które sobie sami wywalczyliśmy dzięki klarowności wizji. Ta klarowność wizji tutaj to jest wisielec. On e, dzięki przyjęciu takiej niekomfortowej, nietypowej pozy może zobaczyć rzeczywistość pod odpowiednim kątem. Taki, który być może jest niedostępny dla innych ludzi. To jest kapitalna wiedza, która może nam pozwolić, do, jakby posłużyć później jako zasoby do podjęcia właściwych decyzji. Myślę, że ten as mieczy może symbolizować taką decyzję. E, jeśli wchodzimy w nową drogę, a na pewno mówią o tym paź kielichów i na pewno mówi o tym rycerz buław. Jeśli zaczynamy coś nowego, no to najważniejszym momentem jest ta decyzja, tak? Ehm, ten przełom. Ehm, asy wskazują na przełomowe sytuacje i na przełomowe momenty w naszych ży- naszym życiu. E, rozdzielają, tak, tą, tą przeszłość, to co zostawiamy za sobą, od, em, od, od, od tego momentu startu, od tej czystej intencji, aby nareszcie zaczęło się dziać. Mm. Więc faktycznie mam wrażenie, że szykuje wam się, że szykujecie sobie taką przestrzeń podjęcia ważnej decyzji, tak? No bo ile można stać w miejscu, ile można się tak poświęcać, tak? To też nie o to chodzi. E, <laughs> ósemka, ósemka mieczy e, przy karcie reprezentującej wiosnę. Mhm. Czyli ciągle, ciągłe, ciągle zawieszenie, tak? E, ósemka, ósemka mieczy, ona mówi o... To jest taka historia, która opowiada nam o tym, że myśli jako takie mogą być narzędziem, które trzyma nas w potrzasku. W potrzasku stereotypów, oczekiwań, pragnień, e, jakichś zadań do wykonania, które może powinniśmy mieć. Więc faktycznie można by uznać, że, że ta decyzja, która zostanie podjęta już w tym momencie, ulegnie skomplikowaniu, tak? Jakby takiemu trochę zabrudzeniu innymi myślami, wątpliwościami. Dla mnie ósemka mieczy jest też trochę kartą trwania w takim martwym punkcie. Tak natrafiamy w naszej drodze na blokadę i, i ona nas zatrzymuje.
Jakby nie jesteśmy w stanie jej, jej przekroczyć, przynajmniej na początku. Przynajmniej na początku ona wygrywa, ponieważ oczywiście ósemka mieczy mówi o, o blokadzie, ale mówi też o przekroczeniu tej blokady. Tutaj na karcie jest to zasugerowane tą, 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 tą odbywającą się transformacją, która ma się dopiero zacząć. Jeszcze jej nie ma, ale ma już niedługo, już niedługo powstanie motyl, który będzie mógł odlecieć z tego nieprzyjaznego miejsca. Um, Myślę, że te dwie karty też pokazują, że pewne procesy psychiczne, które się będą dziać i, i które będą towarzyszyć tej waszej jakby drodze ku nowości, ku nowemu, ku nowym energiom, nowym przestrzeniom, które sobie chcecie zaprojektować, żeby żyło wam się lepiej, że one nie będą, to nie będą, to nie będą zero-jedynkowe sytuacje. Mhm. Że to będzie, będzie powodowało ten mętlik. Być może właśnie dlatego tą energią wiodącą w tym roku ma być wisielec, tak? Który będzie musiał się z tym e, zmagać i będzie musiał e, dokładnie przyglądać się każde, każdemu z tych narzędzi, każdemu z tych mieczy, żeby wybrać ten właściwy, tak? Którym się odetniemy od blokady. Na wiosnę będziemy się odcinać od blokady, a na, w lato, na lato <laughs> będziemy, będziemy zwycięzcami. Um, Król Monet. Zobaczcie, trzecia karta dworska w tym czytaniu. Dużo tu jest o postawach, powiem wam, o tych modelach, których zachowań i stylu zachowania, które będziecie przyjmować. Eee, od, tak, od pazia przez rycerza do króla, więc można by pokusić się o, oczywiście o taką, o, o taką interpretację prog- progresji, ale ja zawsze mówię, że te wszystkie energie, one, nasze życie nie jest oddzielone, tak, jakby twardymi granicami. To wszystko na siebie wpływa. Przeszłość kształtuje naszą przyszłość, nasza przyszłość kształtuje naszą teraźniejszość. Um, tak, tak jest po prostu. A, a ten król monet tutaj w tej pozycji lata raczej symbolizuje kogoś, kto przeszedł tą drogę, nie w taki sposób, wiecie, zamknięty, nie, od, nie, nie odgradzający się, tylko po prostu trochę tak jak paź kielichów, uczciwie przeszedł każdą lekcję.
Jeśli miał wziąć doświadczenie wisielca, to wziął doświadczenie wisielca. Kiedy miał doświadczyć e, e, zadań rycerza buław, doświadczył tych zadań z ich konsekwencją. Kiedy miał zasmakować smaku triumfu, zrobił to. Gdy miał zasmakować smaku porażki, zrobił to. I dzięki temu on na końcu ma wiedzę i ma te zasoby, które ma król monet. I może jakby, może, może je wykorzystać nareszcie. Może wejść w kolejną porę roku, w kolejny cykl przyrody, już nie tylko i wyłącznie napędzany naiwnym optymizmem, albo po prostu optymizmem, no bo też nie każdy optymizm jest naiwny, no. To trochę taka kalka słowna, która nawet zauważ, nawet mi się narzuca. E, ale właśnie e, z takiej pozycji kogoś, kto przecież wie, że możliwe są sukcesy, możliwe są porażki, ale możliwe są też sukcesy, tak. To jest ktoś, kto chce tą wiedzę, którą zdobył, e, wykorzystać. Dlaczego? Dla komfortu, dla samozadowolenia, dla ekspansji, bo to jest jedna z kart, która mówi o ekspansji, jedna z drugich kart tutaj w tym e, e, ułożeniu, która mówi o ekspansji. Tylko widzicie, tutaj w środku mamy tą, ten, tą impuls. E, impuls dokładnie jakby zaczerpnięty z karty Słońce. Ona tak wygląda. Nie wiemy, co jest właściwie źródłem tej energii. Tutaj źródłem jest pentagram, który tutaj symbolizuje te, te zasoby, tą wiedzę, którą się posiada. No zobaczmy zimę, zobaczmy zamknięcie tego cyklu. Dokąd to nas prowadzi? No ciekawy jestem. Ostatnio mam, muszę wam powiedzieć, ta ostatnia karta zawsze mnie zaskakuje. <laughs> Po prostu jak nie w jedną stronę, to w drugą. Tutaj jest spokojnie, jest cesarzowa. Drugie wielkie arkanum. Ale też druga karta, a czy kolejna karta tutaj w tym czytaniu, która wskazuje na osobę. Mm. Na pewien styl zachowania, tak. Um, to jest istotne i to jest to, co też mówiłem, że gdzieś będziecie e, mieli, chyba myślę, że jednym z tematów tego roku dla Was e, będzie doświadczenie różnych tożsamości, które będziecie trochę tak zakładać na siebie nie z zewnątrz, nie w sposób sztuczny, bo to było niemożliwe, e, tylko po prostu tak będziecie wy- wykreowywać je w sobie, odnajdywać te atrybuty i będziecie je przybierać. One będą, niektóre z nich będą dominować w różnym okresie. I cesarzowa jest jednym, jedno, jedną z takich modeli. To jest, powiedziałbym, cesarz, e, król monet na trochę takim um, wyższym, bardziej uduchowionym poziomie. To są karty dobrobytu, dobrobytu materialnego. W obydwu przypadkach mówimy o energiach stricte ziemskich. Natomiast e, e, w przypadku cesarzowej jest to jakby obfitość zamknięta trochę w takim cyklu e, samostanowiącym o sobie. Tak? Jakby to, to istnieje po to, żeby istnieć. Nie ma celu. Król monet rozwiązuje zadania, cesarzowa po prostu jest, więc myślę, że jakby na, na końcu tej drogi tutaj, tego, tego, tego roku wam się sytuuje taka, pojawia wam się taka figura mm, zaopiekowania się sobą, tak? Jakby no nareszcie przeszedłem tą drogę, mogę wrócić do domu, przed domem rośnie piękne drzewo i ja nareszcie czuję, że jestem we właściwym miejscu. E, nie wiem, czy zostanę, czy pójdę dalej, e, ale jakby to drzewo symbolizuje jakby tą, tą, tą obfitość, którą udało mi się zgromadzić przez cały rok dzięki zdobytemu doświadczeniu. Cesarzowa mówi o kimś, kto ma bardzo wysoką samoświadomość i wysoką pozycję społeczną. Król monet tak samo. Więc może, rzeczy, może jednak jest to jakaś historia awansu tutaj. Chociaż zawsze wolę mówić o energiach takich wewnętrznych, bardziej takich rozmytych, bo uważam, że to one tak naprawdę działają, a nie takie proste przekazy zero-jedynkowe. Uważam, że to ma, to ma największą moc działania, ale no te karty są dosyć jednoznaczne w tej drodze. Czego zresztą Wam życzę bardzo w tym roku, bo myślę, że myślę, że to jest jedno z bardziej optymistycznych czytań. Bardziej pozytywnych. Eee... Jeśli chcecie, możecie zalajkować kanał, możecie zasubskrybować, zostawić komentarz. Ja Wam dziękuję bardzo za obecność tutaj ze mną przez ten czas nagrywania filmu. Mam nadzieję, że te energie do Was przemówiły, że były em, pomocne, że się okażą pomocne. Najważniejsze, żeby zastanowić się, w jaki sposób zacząć już z nich teraz korzystać. Tak, nie czekać, nie czekać na to, co ma się jakby, ma przyjść, żeby coś przyjdzie samo. Tylko świadomie zacząć kreować jakby tę energię i te aspekty tych kart, które jakby najbardziej na Was działają, rezonują, których najbardziej pragniecie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do usłyszenia następnym razem. Cześć.